Ten mężczyzna miał zamiar wrzucić płaczącą dziewczynkę do rzeki, kiedy Carlos przyszedł i zapytał: Bracie, co ty robisz? Mężczyzna powiedział: Nie widzisz? Wrzucam tę dziewczynkę. Carlos zszokowany powiedział: Ona jest tak niewinną duszą. Dlaczego miałbyś to zrobić? Bracie, nie rób tego! Mężczyzna zezłoszczony powiedział: Od 2 lat proszę Boga o syna, ale urodziła się córka. Jak mam ją wychować? Carlos odpowiedział: Nie myśl tak. Córka to błogosławieństwo od Boga. Jeśli nie możesz jej wychować, oddaj ją mnie. Ja ją wychowam. Mężczyzna zdziwiony zapytał: Ty ją wychowasz? Carlos skinął głową. Tak. Jeśli masz ją zabić, to oddaj mi ją. W końcu mężczyzna oddał dziewczynkę Carlosowi i powiedział: Słuchaj, od dziś nigdy mi jej nie pokazuj i pamiętaj, że już się nie spotkamy. Carlos się zgodził i szczęśliwy wziął dziewczynkę na ręce, mówiąc: Mała księżniczka właśnie zawitała do naszego domu. Gdy wrócił do domu, powiedział do żony Marii: Zobacz, co dla ciebie przyniosłem, niewinną księżniczkę. Maria, zaskoczona, zapytała: Gdzie ją znalazłeś? Carlos odpowiedział: Nie znalazłem jej. Mężczyzna miał zamiar wrzucić ją do rzeki. Gdy zapytałem dlaczego, powiedział, że ma już 3 córki i chciał syna, więc nie może jej wychować. Powiedziałem więc: Oddaj ją mnie. Zaniepokojona Maria powiedziała: Nasza sytuacja już i tak jest trudna. Nie masz pojęcia, jak ją wychowamy. Carlos się uśmiechnął i odpowiedział: Nie martw się, Bóg zawsze daje zaopatrzenie razem z każdą duszą. W tym momencie zadzwonił telefon. Carlos odebrał. Halo, kto mówi? Po drugiej stronie głosu odezwał się głos. Tu twój adwokat. Carlos zapytał: Tak, słucham. Adwokat, szczęśliwy, powiedział: Wygrałeś sprawę o ziemię wartą 5 milionów dolarów. Teraz oficjalnie należy do ciebie. Carlos, zaskoczony, powiedział: Naprawdę? Adwokat odpowiedział: Tak, oczywiście. Gratulacje. Carlos podziękował i się rozłączył. Maria zapytała: Co się stało? Carlos szczęśliwy powiedział: Sąd zdecydował na naszą korzyść. Ta ziemia warta 5 milionów dolarów, którą myśleliśmy, że straciliśmy, znowu należy do nas. Maria, zaskoczona, powiedziała: Naprawdę? Carlos się uśmiechnął. Tak. I wiesz dlaczego? Bo kiedy ta mała księżniczka weszła do naszego domu, przyniosła ze sobą błogosławieństwo. Oczy Marii wypełniły się łzami i powiedziała: Masz rację. Wychowamy ją z miłością i damy jej najlepsze wykształcenie. Carlos przytulił dziewczynkę i powiedział: To właśnie takiego ducha potrzebujemy. Ja powiedziałem: Nie mówiłem? Każde dziecko przynosi własne szczęście. I pamiętaj, córka to zawsze błogosławieństwo. Jeśli się z tym zgadzasz, polub film i zostaw czerwone serce w komentarzach. Ja.